Stron. To jeśli ja dzisiaj jako <laughs> doktor Sławomir Cenckiewicz dysponuję 8 doniesieniami agenturalnymi tajnego współpracownika o pseudonimie Bolek, z czego te 8 doniesień agenturalnych, z tych 8 doniesień agenturalnych są chyba 4 pełne, a reszta to są niepełne, i piszę taką książkę, to jak ja bym po prostu dysponował tym, co było jeszcze do roku 90, to jest prawie w oryginale zachowane.
Agenturalnych, które były w stronach.
Potem jest wypożyczenie, czy najpierw zdobycie ponad 2600 stron dokumentów w mieszkaniu pewnego oficera Służby Bezpieczeństwa w Gdańsku, z czego ponad 1000 dotyczy Lecha Wałęsy. Jak ja bym to miał, to być może ta prawda o Lechu Wałęsie byłaby zupełnie inna. I to jest dokładnie ta moja myśl z filmu na koniec, że my nie znamy pełnej prawdy o Lechu Wałęsie. My żeśmy po prostu odtworzyli, zrekonstruowali jego działalność agenturalną, działalność Bolka, jak mówię, na podstawie 8 doniesień agenturalnych i oczywiście bardzo jakiejś tam ilości dokumentów, które tą wiedzę miałyby potwierdzić, uzupełnić, ale nie wprost pochodzących od tajnego współpracownika o pseudonimie Bolek. I teraz pytanie, do czego miałby się taki delikwent, prawda, przyznać, mówiąc tak, miałem chwilę słabości, byłem agentem SB. Państwo zauważcie, w oświadczeniu, które teraz przed chwilą pochwaliłem, z 4 czerwca 1992 roku, około godziny 12 Lech Wałęsa wydaje oświadczenie, podpisałem w grudniu 70 roku 3-4 dokumenty. Wycofuję to oświadczenie, już nie ma nic po godzinie o tym, że podpisał jakiekolwiek dokumenty. I teraz mamy rok 2008, Lech Wałęsa wydaje kolejną książkę Droga do Prawdy. Zwracałem uwagę na to w recenzji opublikowanej w Rzeczpospolitej i tam, proszę Państwa, Lech Wałęsa pisze, podpisałem 5 do 7 dokumentów. Czyli po prostu następuje ewolucja.
Zwiększa ilość dokumentów.
Jest, już pomijam po prostu jakby egzegezę różnych wypowiedzi Lecha Wałęsy, to jest ich tysiące sprzeczne ze sobą, nie ma co, ale to są takie dwa konkretne fakty, prawda, bo to jest, jeden pochodzi z książki, drugi pochodzi z tego oświadczenia prezydenckiego z 92 roku. I widzimy po prostu, że na przestrzeni kilkunastu lat ta historia jakby ewoluuje na niekorzyść Lecha Wałęsy, bo najpierw mówi o 2, 3, 4 chyba, czy 2, 3, a tu mówi o 5, 5 do 7. I cały problem byłych tajnych współpracowników SB, proszę Państwa, polega na tym, że oni zawsze chcą się przyznać tylko do tego, co na dzień dzisiejszy o nich wiemy.
I w momencie, kiedy po prostu ta wiedza jest uzupełniana, bo tak musi być, no to zaczyna się cały problem. I Lech Wałęsa moim zdaniem sprytnie, muszę go <laughs> za to pochwalić, obserwując to wszystko, co się dzieje wokół lustracji w ostatnich kilkunastu latach, woli do niczego się przyznawać. Czyli jakby cofnąć się nawet przed 92 rok i mówić po prostu, ja tam prawie nic tutaj nie mam, albo standardowa procedura, sznurowadła im pokwitowałem. Być może oglądał na przykład Trzech Kumpli, tak sobie pomyślałem w ostatnich tygodniach. Słynny film i tam jest taka fantastyczna wypowiedź oficera prowadzącego Lesława Maleszka. Nie wiem, czy państwo to żeście zarejestrowali, zapamiętali. Ten oficer prowadzący Maleszkę mówi tak. Największym problemem Leszka jest to, że się kiedykolwiek przyznał. No to jest po prostu, wiecie państwo, zabawmy się w taką historię. Lesław Maleszka nie przyznaje się do współpracy agenturalnej z SB. Stosujemy wobec niego, czy ten front antylustracyjny stosuje wobec sprawy Maleszki identyczny repertuar, jaki się stosuje na przykład do Wałęsy i do innych agentów. A gdzie jest zobowiązanie do współpracy odręczne Lesława Maleszki? Lesław Maleszka mówi, no właśnie, gdzie jest to zobowiązanie do współpracy? Nie ma. Znaczy, że Lesław Maleszka nie współpracował z bezpieką. Wiecie państwo, strach pomyśleć, co by było, jakby Lesław Maleszka podlegał lustracji w ogóle w Polsce. Znaczy, bo raczej sąd lustracyjny by uznał, że on nie był agentem. Mimo tego, że on się problemem jego jest, że się przyznał. Napisał kłamliwy tekst w Gazecie Wyborczej na dwie strony, ale generalnie napisał, że współpracował z bezpieką. Tak? Ale przyznawał się w sytuacji, w której Bronisław Wildstein, Bogusław Sonik i paru jeszcze wspaniałych działaczy krakowskiego SKS-u dysponowało zaledwie kilkoma dokumentami, w tym pracą dyplomową pewnego oficera SB, w której on pisał po prostu o Ketmanie, czyli o Maleszce. I to, co ten oficer powiedział w tym filmie Trzech Kumpli, jest po prostu no, niesamowite właśnie. Dlatego, że inny tajny współpracownik, jak to ogląda, to sobie myśli, a po cholerę ja mam się po prostu do tego przyznawać. Będą robili o mnie takie filmy, pisali i tak dalej. Lepiej po prostu powiedzieć, że w ogóle nie współpracowałem. Bo musimy założyć, że praktycznie oni nie mają mojego zobowiązania do współpracy. Bo na przykład często agenci SB brali udział w takich ostatnich spotkaniach z oficerami prowadzącymi, jak się kończył resort i niejako komisyjnie oficer SB na prośbę agenta dawał mu zobowiązanie do współpracy złożone 10 lat temu, 3 lata temu czy 30 lat temu, wyjmował z teczki personalnej i on go po prostu darł albo podpalał.
I dzisiaj przy tym całym po prostu repertuarze argumentów, że jak nie ma zobowiązania do współpracy, to nie był agentem, można po prostu jakby każdego wybronić. I Lesław Maleszka, gdyby po prostu był dzisiaj, proszę państwa, gdyby on się kiedykolwiek nie przyznał, to po prostu on by wyszedł obronną ręką. Ja widzę, już nawet znam tytuły gazet, które by wzięły go w obronę, bo by mówiły, jakie mamy? Mamy jakiś jego rękopis? Nie mamy. Proszę Państwa, nie mamy rękopisu Lesława Maleszki. Mamy 300 stron wydaną publikacji IPN-u z jego donosami, ale to są wszystko maszynopisy. Więc automatycznie po prostu antylustratorzy nasi rodzimi piszą artykuł o tym, to są jakieś maszynopisy oficerów SB, czyli po prostu oni sobie to wszystko wymyślili. Ze słów niby, ze spotkań to jest wszystko spisane. Więc to wszystko jest lipa. Nie ma żadnego zobowiązania, nie ma jego własnoręcznych żadnych doniesień agenturalnych. Do tego by mówiono tak: Lesław Maleszka agent, tyle razy bity. Tyle razy, a rzeczywiście bity. Rzeczywiście, proszę Państwa, bity w czasie przesłuchań jako agent SB. To jest też klasyczna po prostu, klasyczne działanie służb, żeby go jeszcze bardziej, jak to się mówiło w służbach, uwiarygodnić, w służbach się mówiło zalegendować, to po prostu jeszcze się go na przykład bije. Internowany, wielokrotnie więziony, wydawca w 1988 roku w Nowej Hucie pisma strajkowego. No po prostu wspaniała karta po prostu bohatera. I on, za przeproszeniem w cudzysłowie głupi, <laughs> przyznaje się do tego, że był agentem Służby Bezpieczeństwa. I to jest jego rzeczywiście tragedia po prostu. Bo on się przyznał w tamtym momencie, a dzisiaj jest coraz więcej właśnie o nim materiału.